Hej, siemanko ludziska, witam was na kolejnym odcinku, z tej strony Jadowita Kobra i, i dzisiaj gramy kolejnego sobie skrzydłowego, kolejna mapka z challenge'u, żeby zagrać wszystkie mapki, zostawiacie łapki w górę, myślę, że tak siedem łapek w górę pod tym filmikiem po- powinniście zostawić, bardzo by się opłacało. A ja wam bardzo dziękuję za to, że za to, że jesteście, no i co, i gramy kolejną mapkę. No mam nadzieję, że dzisiaj będzie wygrana. Czekamy tu jeszcze na koniec rozgrzewki. Biorę sobie kałaszka. I dobra, i dzisiaj, no dzisiaj tutaj hedziki będą wchodziły, mam nadzieję przynajmniej. Dobra, także no, także dobra, tutaj yy, wychodzę, heady, bum bum. Tu nie ma, to tamto. Kurde, gościu kupił digla, pewnie przegramy. O kurde. <laughs> To raczej będzie przegrany mecz. Chociaż jeśli by na początek było anty. No nic. O nie, jeszcze jeden. Jest, dobra, nice. Gościu ugrał. Gościu ugrał, dobra. Jest git, jest git już. Jest dobrze, jest dobrze. Mogłoby być lepiej troszeczkę, ale... Dobra, damy radę jakoś. Damy radę, damy radę. Nie poddawajmy się tutaj. No tak. Przecież gościu jest O P. Kałacha tam gościu miał. Nie, dobra. Przegraliśmy tą rundkę. No trudno, no trudno, no trudno. Chociaż, chociaż może tutaj? Eee. Gościu drewno gra trochę.
Gościu tutaj za-, źle zagrał to, źle to ugrał. Dobra, kupuję maczka. I teraz wiem, jak to zagram. Kurde, nie mam flesza, ale dobra. Ale dobra, to się jeszcze da ugrać. No co on robi? O, nice. Nice. Dobra, jest tam mój kałaszek. Ach, nie zdążyłem, dobra. Nie przekupuję, kupuję flesza. Flash się przyda. Wcho-, wchodzę na pełnej bardziej, wchodzę na pełnej bardziej i po prostu robię headziki takie, że o człowieku. O nie! Myślałem, że mnie ten flash nie... Eluwinka malinka. Dobra, co ty tam miałeś, gościu? Awkę? Wziąłem awkę, dobra. Dobra, dobra. Jeszcze to możemy ugrać. Nice. Nice. Nice, nice, nice. No, ale wiadomo. Tu się, tu jest e-sport. Tu jest grany e-sport, a nie jakieś tam o. Ale szkoda, że tamtego gościa nie trafiłem, bo było lepiej. Nie! Miał lepiej. Mm. Ale dziwny, dziwnie zagrał teraz ten gościu. Tak nagle scoutem przeskanował. No, no. No, no, ciekawe, ciekawe.
Serio się musiałem zblokować? Nie, no nie wiem, albo, albo cheater. Y, szanse są wyrównane, że jest cheaterem, albo nie. I to jest, to jest problem troszeczkę, ale dobra, zaraz zobaczymy. Teraz jeśli będą strzelali buły z Glocków, to znaczy, że no, no gościu jest odpałem i to dosyć, dosyć, a jeśli nie, no to będzie gites. Dobra, jeden porobiony. Dobrze, nice. Dobra. Nie strzelali buł z Glocków, czyli jest dobrze. Możliwe, że to nie są ten odpały. Dobra, kupuję Famaska sobie na początek. Famasek jest dobry. Good, good. O, ale tam strzelałem. Co tutaj było? Nie zdążyłem. W sumie, dobra. Zrobimy to jeszcze inaczej troszeczkę teraz. Sobie tam na daleko zrobię moło. Ajajaj. Miałem problem, żeby ten... Ta, go, mój gościu za bardzo tam poszedł i zginął.
Uuu, no to było. A jakby tam gościu jeszcze go potrzymał chwilę dłużej, to by była kosa. Byłaby koska. Szkoda, że tam gościu chwilę go nie potrzymał dłużej. Może awansik będzie. Może awans po tym meczu. No cóż, no cóż. Maybe. O nie, tamten granat nie był najlepszy. O nie. Dobra, dobra, to się uda. Może awkiem jest. Ale dobra, nie będę szedł sprawdzać, bo już i tak nie zdążę. Dobra. <laughs> Dobra, porobiony. Porobiony, ładnie, ładnie. Dobra, teraz tak sobie tu. I dobra. Wow! Dobra, to było mocne.
Uuu, udało się! Zwyciężyliśmy! Yeah. Yeah, yeah. Dobra, dobra. Czy będzie rank up? Czy będzie rank up? Kurde, nie ma. Szkoda, szkoda. Dobra. Yy, także czekajcie. Yy, tutaj. Już możemy sobie Nuke'a odznaczyć, prawda? Już mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć mapek. Jeszcze nam zostało, czyli pięć jeszcze filmów na YouTubie. Także oczekujcie. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, a także komentarz możecie też zostawić, jak wam się podobało. No i dzięki wielkie. Także do zobaczenia na kolejnym y, odcineczku. No i cześć.